Znaczy, tak chcieliśmy zmienić troszkę formułę w związku z tym, że występują nasi uczniowie, pewnie bardzo bardziej niż wszyscy inni się stresują. Dlatego chcielibyśmy rozpocząć od występu, a tą część, w której przekażę głos panu staroście, byśmy rozpoczęli troszeczkę później, po tym występie. Dlatego zapraszam Państwa przede wszystkim do obejrzenia tego małego przedstawienia. Mam nadzieję, że dzieci dadzą radę i nauczyciele również. Zapraszam bardzo do obejrzenia przedstawienia.
Lokomotywa. Stoi na stacji lokomotywa. Ciężka, ogromna i pot z niej spływa. Tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha. Żar z rozgrzanego jej brzucha bucha. Buch, jak gorąco. Uch, jak gorąco.
Wszystkie nasze działania w obrębie edukacji są, że tak powiem, wspólną troską nie tylko zarządu, ale no też tego, z którego idą podstawy wszelkich działań, w tym również działań w sferze oświaty. Jeżeli chodzi, ale też i zapadłym w pamięci z czasów szkolnych dniem tak zwanym Dniem Nauczyciela, a zresztą nieprzypadkowo przypada 15. Tak naprawdę w tym wierszyku, który został przedstawiony przez społeczność tej szkoły, to jest zawarta taka obrazowo kwintesencja wykonywania zawodu nauczyciela, edukacji, czy to na studiach, czy w życiu dorosłym. Ale zdajemy sobie sprawę z tego, jaki trud nauczyciele i wysiłek to w edukację młodego człowieka wkładają. Chcę też Państwu powiedzieć, że szkoła, w której się znajdujemy, też jest szkołą, w której są realizowane przede wszystkim cele edukacyjne, ale stajecie ponad tym obowiązkiem, angażując siebie całkowicie i w sposób bezkompromisowy oddania dla tego procesu. Można powiedzieć, że dzisiaj, jak nigdy wcześniej, to nie tylko to wasze zaangażowanie wynikające z wykonywania tego zawodu nauczyciela i obowiązków, ale przede wszystkim z rozumienia tej swojej pracy jako też misji i posłannictwa. Chcę powiedzieć, że no, wszyscy nasi nauczyciele, o czym jestem przekonany, są tak naprawdę z powołania. Także, Szanowni Państwo, za to bardzo Wam serdecznie dziękuję.